Siemanko, z tej strony Boiskowy. Z racji tego, że runda jesienna w wielu ligach dobiegła już końca, wracamy do naszej luźniejszej serii Boiskowe Ciekawostki. Opowiemy sobie dzisiaj o piłkarzach, którzy mieli romans z partnerkami swoich kolegów. Zatem zostawcie kciuki oraz suby i zaczynamy! Piłka i skandale seksualne idą w parze już od jakiegoś czasu. Wiele słyszy się na temat topowych zawodników, którzy przyłapywani byli z prostytutkami, aktorkami oraz modelkami. Jednak są tacy, którym zwykłe atrakcje nie wystarczają i posuwają oni się jeszcze o krok dalej. Mam tutaj na myśli tych, którzy woleli zdradzać, ale z żonami lub dziewczynami swoich kolegów z drużyny. Pierwszy pan na tej liście może pochwalić się nie lada wyczynem, ponieważ uwiódł on żonę obecnego prezydenta UEFA, Michela Platiniego. Mało kto pamięta Jena Lariosa, który ze względu na swoją szybkość przezywany był Turbo, ale rozgłosu wcale nie dały mu boiskowe rajdy, a bardziej fakt, że poderwał on żonę kolegi, z którym nie dość, że grał razem w klubie, to jeszcze do tego obydwaj byli reprezentantami Francji. Romans ten ujrzał światło dzienne podczas zgrupowania reprezentacji Francji przed Mistrzostwami Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Obecny selekcjoner kadry uznał, że nie ma innego wyjścia, jak wyrzucić ze zgrupowania piłkarza, który przyprawia gwieździe jego drużyny rogi. Zaś po mundialu sam Platini odszedł do Juventusu i cały romans się zakończył. Dwóch przyjaciół grało w jednym klubie, spotykało się poza boiskiem, ale niestety żona jednego z nich bardzo spodobała się koledze. Bohaterami tego skandalu są piłkarze Mario Icardi, Maxi Lopez oraz modelka Wanda Nara. Nara i Lopez byli szczęśliwym małżeństwem, które doczekało się trójki dzieci. Jednak Maxi miał wielkiego przyjaciela. Spotykali się oni także poza boiskiem, a po zakończeniu jednego z sezonów pojechali oni razem na wakacje. I to właśnie w trakcie wczasów Lopez został zdradzony. Kochankowie dali się ponieść emocjom na tyle, że Nara zostawiła Maxi Lopeza, a Icardi odszedł z Sampdorii do Interu, zabierając przy tym ze sobą kochankę, a w zasadzie to już swoją nową partnerkę, wciąż formalną wtedy żonę Lopeza. Od tamtego czasu mecze pomiędzy Sampdorią a Interem prześmiewczo nazywane są derbami Wandy. A gdy tylko ich drużyny mierzą się ze sobą, Maxi ostentacyjnie unika uściśnięcia dłoni z napastnikiem Interu. Warto dodać, że nie były to jedyne problemy, w jakie wplątał się Icardi i pewnie niewielu z was wiedziało, ale jest on bardzo nielubiany przez kolegów z boiska, znienawidzony przez ultrasów i wzięty na cel przez sycylijską mafię.
Co łączy Kevina De Bruyne i Thibaut Courtois oprócz tego, że grają razem w reprezentacji Belgii? Otóż w dwa tysiące trzynastym roku, jeszcze za czasów, gdy obecny playmaker Manchesteru City był piłkarzem niemieckiego Wolfsburga, jego ówczesna dziewczyna Caroline miała romans z obecnym bramkarzem Chelsea. Całe to zdarzenie Kevin opisał w swojej książce, zaś Caroline odniosła się do tego w jednej z belgijskich gazet, broniąc się przy tym, że to piłkarz zdradził ją już wcześniej. Thibaut dał mi to, czego nie otrzymałam przez trzy lata związku z Kevinem. Mogłam z nim rozmawiać o wszystkim, nawet gotował mi pyszne obiady. Pomyślałem, że jeśli Kevin mnie zdradził, to dlaczego ja nie mogę? Caroline wyjawiła także, że ta sytuacja miała ogromny wpływ na kontakty De Bruyne z Courtois. Piłkarze ostatecznie dogadali się dla dobra reprezentacji, jednak nie są oni już przyjaciółmi. I na koniec chyba jedna z najgłośniejszych afer środowiska piłkarskiego ostatnich lat. Na początku dwa tysiące dziesiątego roku na jaw wyszedł romans Johna Terry'ego z Vanessą Pironcel, dwudziestoośmioletnią francuską modelką specjalizującą się w prezentowaniu bielizny. Jak piłkarze lubią modelki, to już wiemy i nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że Vanessa była matką syna Wayne'a Bridge'a, który był jednym z najbliższych kumpli Terry'ego w Chelsea i reprezentacji Anglii. Romans ten był na tyle namiętny, że Pironcel zaszła z Johnem w ciążę, którą jak się potem okazało usunęła. Sytuacja była jeszcze bardziej zagmatwana, ponieważ Vanessa była także przyjaciółką żony Terry'ego, Toni Paul. Gdy romans wyszedł na jaw, Bridge postanowił zrezygnować w gry w reprezentacji Anglii, jak to argumentował, dla jej dobra i by uniknąć niepotrzebnych nerwowych sytuacji. A do tego przeniósł się on do Manchesteru City i gdzie spotykali się z Chelsea na boisku, tak jak w przypadku Maxi Lopeza, nie podawał on ręki byłemu koledze z drużyny. A jakie wy znacie przykłady takich skandali w świecie sportu? Zachęcam do komentowania, no i oczywiście do subskrypcji kanału, ponieważ już jutro zaczyna się zimowe okienko transferowe i będziemy sobie wspólnie komentować wszystkie ciekawe transfery oraz wypożyczenia, zwłaszcza te dotyczące polskich zawodników. Panowie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!